Rozszyfrujmy w takim razie pełną nazwę szkoły W S A I B. Kryje się pod tym wiele cennych nazw na pe-, na-, zapewne.
Tak, to W S A I B, czyli Wyższa Szkoła Administracji i Biznesu w Gdyni imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego.
W sporcie też jesteście w wyższej szkole, na studiach na pe-, zapewne, bo jesteście w absolutnej czołówce l-, ligowych zmagań, zadowoleni z tego, co się dzieje w lidze?
No tak, oczywiście zadowoleni jesteśmy bardzo z tego, co się dzieje w naszej lidze. Nie spodziewaliśmy się aż tak dobrego wyniku, jaki osiągamy dotychczas. Nie chcemy zapeszać, ponieważ liczymy na wygranie tej ligi, a minimum to jest pierwsza trójka, jaki sobie taki cel postawiliśmy przed sezonem.
Idziecie równo od początku, lider, czy gdzieś tam były jakieś kłopoty i teraz jesteście, jesteście na czele stawki? Czy od początku były równa, dobra forma?
Forma była dobra od początku, przegraliśmy wyłącznie w jednym meczu przez przypadek, przypadki chodzą po ludziach, ale dużą zasługą jest dobrze dobrany skład przez kolegę Piotra.
No właśnie, coś o składzie. Wszyscy studenci, czy wszyscy pracownicy uczelni, jak was kojarzyć?
Nie, nasz skład składa się, można powiedzieć, w połowie. W połowie są to nasi studenci naszej Wyższej Szkoły Administracji i Biznesu, a połowa to są osoby poza uczelnią, które studiują na innych uczelniach. Są to w przeważającej części moi koledzy, którym chciałem bardzo podziękować za wkład, który wkładają wszystkie mecze i zgodzili się w ogóle prezentować barwy naszej uczelni. Są to osoby, które grają w futsal zawodowo, niektórzy grają w trzeciej lidze pomorskiej, a także niektórzy już amatorsko w piątej lidze reprezentują barwy kilku klubów.
No to rzeczywiście świetnie dobrana, zbudowana drużyna, wyważona, budowana długo, ma jakąś dłuższą historię, czy to jest świeża drużyna, która teraz jakby od razu takim efektownym wejściem tutaj zaistniała?
Drużyna, można powiedzieć, krystalizowała się w przestrzeni czasu, ponieważ rozpoczynaliśmy rozgrywki z całkiem innym składem, który do dzisiaj do, zostało pięć sześć osób na dziewięć, które zawsze staramy się mieć na każdym meczu. Staramy się grać zawsze cztery, dwoma czwórkami, tak aby można, każdy mógł odpocząć, żeby nie było sytuacji, gdzie ktoś nie może, nie może, nie ma siły już po prostu biegać po boisku. Staramy się tak dobierać zawodników, tak staramy się dobrać zawodników, aby była równowaga między obroną i atakiem, co jest najważniejsze, myślę, we wszystkich rozgrywkach halowych. A drużyna budowała się na przestrzeni wszystkich kolejek. Było chyba bodajże przy czwart-, trzeciej, czwartej kolejce mieliśmy mały problem z, z skompletowaniem składu, dlatego musiałem też doczynić, poczynić parę transferów, które, jak się okazało, Ku mojemu miłemu zaskoczeniu były bardzo trafne, wypaliły i bardzo dziękuję tym osobom, że zgodziły się jeszcze raz grać dla nas.
Wypaliły. To może na uczelni wprowadzić kierunek menedżer sportowy, skoro tak dobrze sobie radzicie. Takiego kierunku na uczelni nie ma. Jakie są w takim razie?
Jednym z kierunków, który jest tak zgodny z profilem uczelni, która kształci też kadrę menedżerską, jest kierunek zarządzanie. I właśnie ja myślę, że byłaby doskonała możliwość, żeby takie osoby kształcić, ale bardziej pod względem specjalizacji w zarządzaniu.
Co poza tym? Administracja i biznes, co jest waszą taką kartą przetargową, taką, takim, takim sztandarowym kierunkiem?
Oczywiście prawo. Jest to nasz najważniejszy kierunek i przywiązujemy dużą wagę jako uczelnia do tego, żeby jednak problemy związane z uczeniem się prawa rozwiązywać w sposób praktyczny, czyli mamy zarówno podejście do teorii i nauki prawa, jurysprudencji, jak i takiego podejścia zawodowego, profesjonalnego, jeżeli chodzi o branie udziału w rozprawach sądowych, czytanie orzecznictwa, spotkania z prawnikami i zdobywanie takiego doświadczenia praktycznego w, podczas praktyk, które będziemy mogli odbywać w wakacje w kancelariach albo sądach i tak dalej.
Wy jesteście drużyną halową, tak? Bo macie tutaj super zawodników z futsalu, czy też prezentujecie się świetnie na, na trawie, na otwartych przestrzeniach?
Nie, naszą specjalizacją jest otwarta przestrzeń trawa tylko. Jeden z dwóch bodajże, bo dwóch zawodników specjalizuje się tylko w futsalu, a pozostali zawodnicy mają doświadczenie przeważnie z boisk y, trawiastych. Ale jak widać i tu, i tu sobie jak na razie dobrze radzimy i myślimy, że tak dalej będzie.
No to kto jest gwiazdą? No bo muszą być gwiazdy w zespole, ciągnąć to wszystko do przodu. Są tacy?
No, można powiedzieć, naszą gwiazdą jest Dominik Depta, który obecnie przebywa na zgrupowaniu kadry Polski beach soccera. I no także można wyróżnić innych wszystkich zawodników, yy, nie wiem, no wszystkich. Jedyną, można powiedzieć, taką gwiazdą to jest Dominik Depta, który reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej i również gra w futsal w, w innej drużynie w pierwszoligowej.
Tutaj zdarzyła wam się porażka? Mówiliście coś o kłopotach z początku sezonu, tak?
Tak, to była porażka w trzeciej bodajże czwartej kolejce, to jak każdemu zdarza się słabszy dzień. I taki słabszy dzień właśnie nastał. Z drużyną Anglii przegraliśmy bo cztery dwa czy cztery jeden, teraz dokładnie już wyniku nie pamiętam. Ale nasz, nasze szczęście drużyna ta nie awansowała do dalszej rundy rozgrywek i nie ma rewanżu i wynik nie przechodzi dalej do kolejnej rundy.
Nie ma rewanżu. Są takie mecze prestiżowe, nie wiem, z innymi uczelniami, drużynami akademickimi? Czy nie ma takich stricte uczelnianych drużyn?
Były takie.
Nie, nie ma właśnie takich drużyn stricte, stricte uczelnianych. Są studentów gra, tak.
Studentów pewnie dużo gra, ale nie ma.
Studentów w innych drużynach dużo gra, ale takich drużyn reprezentujących konkretne uczelnie nie ma takich drużyn. Jesteśmy chyba bodajże w Gdańsku jedyną uczelnią, która reprezentuje.
To też jest prestiżowe swoją drogą.
No właśnie, to chyba powinniście mieć to w planach przynajmniej, wygrać wszystko, co jest do wygrania, także na trawie, tak?
Tak, myślę, że jest to nasza ambicja, którą chcemy spełnić i dołożymy wszelkich starań, żeby jednak wygrać i dobrze reprezentować uczelnię.
Na trawę jakieś zmiany, jakiś transfer, hit, hit transferowy, okienko otwarte? <laughs> Czy jeszcze nie?
Nie, na trawę na razie nie planujemy żadnych wzmocnień. Może to wyjdzie oczywiście wszystko z czasem, jakieś kontuzje bądź rozgrywki ligowe, które zawodnicy reprezentują poszczególne drużyny tutaj miejscowe, uniemożliwi im obecność, wtedy będziemy myśleć, a na razie tym się nie martwimy, zajmujemy się ligą halową i chcemy tą ligę właśnie wygrać.